Witam wszystkich. Dzisiaj spontaniczny plener. Znów jesteśmy w lesie. Eee, dzisiaj będę szukał nowych miejscówek. Patrzcie, no las jest po prostu przepełniony wodą. Przez ostatnie dni mocno padało śniegiem, deszczem. Śniegiem z deszczem i deszczem bez śniegu i śniegiem bez deszczu. Ziemia się już, że tak powiem, napoiła do tego stopnia, że nie jest w stanie już przyjmować więcej wody, stąd wszystko spływa. Jest niesamowicie duża ilość, niesamowite duża ilość wody wszędzie. No tutaj w lesie nic za bardzo nie widzę godnego uwagi. Hmm, ale tam właśnie płynie jeszcze taki strumień. Dosyć wartko płynie. Zazwyczaj jest to malutki, malutki taki ciek wodny. Być może przy tym strumieniu coś... O, kupy łosia jak zwykle. Co przy tym, przy tym strumieniu będę kombinował. Znajdę jakąś fajną kompozycję, to się włączę i wam pokażę. Przy strumieniu najlepiej szukać właśnie jakichś takich krzywizn, które by płynęły przez cały kadr. Hmm, czegoś ciekawego właśnie na brzegach tego strumienia. E, oczywiście jakieś też sensowne w miarę tło. Tutaj nie wiem, czy to jest sens, mógłbym dalej iść w górę tego strumienia. Natomiast e, nie wiem, nie czuję tego, żeby to było dobre miejsce. Zajdę jeszcze niżej, zobaczę. W lesie ogólnie jest jeszcze bardzo dużo śniegu, bo po ostatnio, ostatnich opadach dwa dni temu dosypało nieźle. Jeszcze poprzedni zdążył zniknąć, a już kolejny doszedł, więc no ja poczekam jeszcze z tydzień czasu, aż to zejdzie. Póki nie wybiorę się gdzieś dalej, e, głębiej w las, w wyższe partie gór.
No tutaj już się robi coś ciekawego. Myślę, że to może być nasza pierwsza kompozycja pionowa. Mamy tu fajną krzywiznę, która płynie sobie tam, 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 tam. Tam się ładnie zbiera piana, więc dłuższym czasem będzie się kręcił, e, będzie się kręciło jak, jak, jak taki wir. E, trochę nie podoba mi się tutaj te korzenie może, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać na zdjęciu. Coś tu ciekawego już się dzieje, więc można kombinować. Dobra, włączam się. Zobaczymy, czy coś z tego wyszło. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Jak mnie słychać? Próba mikrofonu. Chciałem wam opowiedzieć o jednej kompozycji, którą właśnie robię. Mm, oddalę nieco, żeby było widać całość elementów, które mają wejść w zdjęcie. O. Troszkę ściemnimy może, żeby było widać. O. Patrzcie, jak to się fajnie ułożyło. Posłużę się moim paluchem, żeby pokazać wam, e, o co mi chodzi dokładnie. Linia brzegu strumienia zamyka ładnie kadr. Tworzy jakby ramkę zieloną. Tam jest fajna kolejna linia biegnąca od tego najjaśniejszego punktu centralnego, przechodząca w pochyłe drzewo. I rzeka, która płynie z kolei właśnie tam w głąb zdjęcia, prowadząc oko. Tam jest taki mały bonusik, że jeszcze się kręcą te wszystkie pianki. No i takim dopełnieniem wszystkiego jest tutaj to pochyłe drzewko na górze.
Tutaj najgorszy jest ten róg, jest dosyć e, mocno chaotyczny. Natomiast e, jak się ściemni w postprodukcji tutaj to, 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 tą całą część, będzie fajnie. Trzeba będzie po prostu lekko rozjaśnić brzegi tej rzeki. Oczywiście punkt centralny tutaj. No i całość, całość rzeki, żeby stanowiła punkt, taką właśnie wiodącą linię, która będzie wciągała jakby odbiorcę w głąb zdjęcia. Myślę, że jest to naprawdę udana kompozycja. Robię ją na kilku jeszcze różnych ustawieniach, kombinując z czasem naświetlania, by woda odpowiednio się rozmyła. Jeszcze fajny bonus jest tutaj, w tym miejscu są takie rozwidlone skałki, które jak się lekko rozjaśni, doda się im nieco tego blasku, będzie świetnym elementem, takim punktem, kotwicą tak zwaną, punktem zaczepienia dla oka. Co też fajne, tutaj już nie widać, bo, bo chyba mi odparował filtr, natomiast założyłem filtr polaryzacyjny na obiektyw, a filtr, filtr zaparował w postaci takiego koła, przez co wcześniej jak robiłem zdjęcia, z najjaśniejszych punktów na niebie robiło się fajne, fajne dosłownie takie źródło światła, jak z reflektorów trochę. E, taki miękki, miękki rozbłysk światła się robił przez to, że, że miałem zaparowany filtr. Zupełnie niechcąco uzyskałem ten efekt, ale świetnie to wyglądało. Kilka ujęć mam takich, że, że sam się zastanawiałem, skąd się bierze to światło, dopóki nie, nie zacząłem czyścić filtra i nie zobaczyłem, że jest zaparowany od środka, więc no ciekawy, ciekawy efekt. Szkoda, że nie można go kontrolować w jakiś sposób. Spróbuję może jeszcze trochę bardziej panoramiczne ujęcia. Chociaż nie ma tu sensu, bo tutaj już po lewej stronie nic takiego nie ma, po prawej jest brzydka ziemia z korzeniem. Tu jest, tu jest najciekawiej w tym kadrze. No i teraz myślę, że pokażę Wam efekt finalny. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Hej, a tutaj następny kadr, którym chciałem się podzielić. Zapewne zobaczycie wersję panoramiczną. Mniej więcej gdzieś odtąd aż dotąd. Mamy fajną linię utworzoną przez potok. Piękne, zielone kształty mchu. To nie wiem jeszcze, czy to jest fajne, czy nie fajne, ale się okaże. Jest pokryte mchem. Z prawej strony natomiast są fajnie omszone korzenie tego drzewa. Genialnie to wygląda, jak wchodzi do wody. Takie palce. No i ten kamień na środku, który trzeba będzie rozjaśnić, żeby był jakimś fajnym elementem. Całość razem w połączeniu z tym światłem, które teraz jest, z długim czasem naświetlania, po prostu magia, myślę. Bardzo jestem zadowolony z tego kadru. Strasznie ciężka pozycja do robienia zdjęcia. Uff. Bolą mnie wszystkie już członki, że tak powiem, i plecy. Ale kurczę, magia jest. Dzisiaj jest magia. O, też nawet ładnie to wygląda z tymi drzewami. No, jest tu co robić. Jest to mały fragment, ja wiem, potoczek ma może z dwieście metrów. Troszkę miejscami jest zawalony starymi drzewami, które niezbyt ładnie wyglądają, jak tamte brzozy z przodu. Natomiast yy, jego otoczenie jest przepiękne po prostu. Jeszcze co rusz wychodzi jakieś słoneczko między tymi drzewami. Gdzieś tam delikatnie ten mech cały oświetla. No, jest to, jest to naprawdę świetne miejsce. Ma potencjał, ma potencjał, naprawdę. Ten mech to robi taką robotę. Właśnie się przygotowuję do ujęcia jakiegoś następnego, ale strasznie dużo tutaj jest e, tych gałęzi, młodych brzózek, które robią straszny harmider. Natomiast samo ujęcie z drzewami może mieć jeszcze sens jakiś. Dobra, zobaczę, jak to wyjdzie. Może, może zobaczycie efekt końcowy, jeśli będzie to miało sens. Włączę się przy następnej jakiejś fajnej kompozycji.
Bez wątpienia w lesie dzieje się dziś magia niezła. Światło jest wszędzie. Tworzy piękne rzeczy. Z tym magicznym kawałkiem lasu jest naprawdę coś pięknego. Dobre miałem wyczucie, żeby tu stanąć. Też ciekawe, skała porośnięta mchami. Wszystko to jest porośnięte mchami. Całkiem blisko drogi, jak widzicie. Nie jest to jakieś mega odludzie. Samochód mam zaparkowany jakieś sto metrów stąd. Ale przecież nie trzeba być daleko od cywilizacji, żeby znaleźć takie piękne rzeczy. Tu jeszcze tą część potoku muszę przejść, poszukać różne motywy. Na razie chwilę odszedłem od wody, żeby trochę odświeżyć, odświeżyć swoją, swoje, swoje spojrzenie. Piękny kawałek lasu. Miał kupę kasy, bym sobie kupił taki las tylko po to, żeby do niego chodzić i focić. Zbudować sobie szałas i całe dnie kombinować różne, różne kadry, układać. Pięknie to wygląda. Tylko oczywiście go, bym go wyczyścił z tych badylastych olch i brzus, które mocno tutaj robią bałagan w kadrze. Taki robię szybką przebieżkę, żeby wam pokazać po prostu, jak to wszystko wygląda. No a tu już dalej można by tam się jeszcze przejść, poszukać motywów, natomiast e, zrobię tutaj jeszcze parę zdjęć i przeniosę się na te duże wodospady, dokąd pierwotnie miałem jechać. To miał być tylko szybki stop. Spędziłem tu już chyba ponad półtorej godziny. No ale nic dziwnego. No. W takim miejscu można się zatracić troszkę.
Co rusz wychodzi słońce i robi niezłą magię. Wszystko wygląda jak las z bajki. Trochę na moich zdjęciach oczywiście jest to podrasowane. Ale kurczę, na miejscu będąc rzeczywiście ma się takie odczucia. Coś pięknego. Fajnie czasem się ruszyć w znane rejony, żeby znaleźć takie perełki. Dobra, kończę, bo miga mi bateria. No, włączę się za chwilę jeszcze do innego kadru. Z ciekawości doszedłem do ujścia rzeki. Tak wygląda. Wpada do jeziora Jonsvatnet. Zrobiło się pochmurno, niestety brzydko. Zginęło póki co światło. Więc zrobię sobie przerwę. Dopiję kawę. Przeniosę się na następną lokację. Póki jeszcze jest światełko, może uda się jeszcze znaleźć jakąś lukę w chmurach i uda się zrobić jeszcze jakiś fajny klimat.
Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Jeszcze będę miał coś ciekawego do pokazania. Aczkolwiek w tym miejscu mam już tyle fajnych kadrów, że nie obrażę się nawet, jak, jak nie, nic już ciekawego nie znajdę. Pa, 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 ra, ra, ra. Di, ra, di, ra. Da, da, ra, ra. Podjechałem na pobliską górkę, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Fajny klimacik. Jeszcze trochę śnieg sypie, ale mamy piękne światełko. Trochę wieje też. Mam nadzieję, że mnie słychać. Kierofon mam odwrócony. Kierofon. Mikrofon mam odwrócony w kierunku moim. Fajne jest tam to drzewko. Fajny ma kształt. Trochę słabo oddzielają się te plany wysp, ale widać, że, że są to odrębne jakby struktury. Ciekawe, ciekawe. Po drodze widziałem żurawie na łące, więc spróbuję też je podejść. Natomiast jeszcze tutaj może zrobię parę ujęć z tymi fajnymi trawkami. Założyłem to obiektyw, więc mam ciasny kadr bardzo. Natomiast pięknie to się ulepia z tym śniegiem i nie wiem, pewnie na zdjęciu nie będzie tak, to, tak tego widać.
Ale klimat jest niezły. Zaraz spróbuję coś wrzucić. Dojechałem, ale zaraz będę chyba uciekał, bo nadciąga jakiś mały Armagedon śnieżny i niestety chyba nic tu nie porobię. Tym bardziej, że od rana zmieniły się już warunki. Pokażę wam, o co mi chodziło, o jakie ujęcie mi chodziło, żeby zrobić koniecznie. Widzicie? Tutaj płynie taka mała odnoga wodospadu. No teraz już ledwo płynie. Ale jeszcze rano była tutaj całkiem spora rzeka. Jak widać tutaj wszędzie całe to koryto było pokryte wodą, było tyle wody. Teraz jest jej już znacznie mniej. I o co mi chodziło? O ujęcia z niskiego bardzo kąta, które dawały mi fajne refleksy całego wodospadu. No w tym momencie już zaczyna padać śnieg. Ach. Coś, ten, coś w tym stylu. Tu jeszcze można wykorzystać tą kałużę, natomiast już zaczynają lecieć kulki z nieba i w tych warunkach raczej nic nie da się robić. Chciałem też pójść tam na drugą stronę wodospadu, z lasu zrobić wodospad w tą stronę, bo jeszcze takich zdjęć nie miałem. Natomiast no nie mam na to ciśnienia jakiegoś, no nie będzie to nie będzie. Zazwyczaj ten wodospad płynie tylko tutaj. Tutaj lekko ciurka, teraz jest na całej długości. Eee, no jest to fajny, fajne miejsce, fajne motywy. Już dosyć obcykane przeze mnie, dlatego nie mam ciśnienia, żeby tutaj teraz coś focić w takich warunkach.
Natomiast no, chciałem wam pokazać tylko, o co mi chodziło. Zrobię tutaj z ręki kilka strzałów z nieco wyższym I S O, bo jest całkiem ciemno już. Tu jest, są też fajne korzenie, ale te zdjęcia robiłem ostatnio. No, jest zdecydowanie mniej wody, bo wcześniej ta żółta trawa tutaj była zalana, była pod wodą. Teraz można spokojnie tutaj wejść. No, zdecydowanie poziom już opadł wody. Dobrze, że rano zrobiłem parę ujęć z ręki. Mam nadzieję, że któreś z nich będzie dobre. Jak będzie dobre, to wam tutaj wrzucę zaraz. Wam pokażę, o co mi chodziło. Natomiast no, chciałem zrobić to z długim czasem, żeby był fajny efekt. Dobra, ja kończę. Zmywam się, bo sypię. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że mnie jeszcze słychać. Dajcie lajka, jak się podobało. Jak się podobały zdjęcia. Jeśli spodobał wam się film. Trzymajcie się. Do zobaczenia.